Siema wszystkim, Tomek z Longboardy kropka p l. Mamy dla Was doskonały freeride'owy secik od Bustin Longboards. Jest to poprawiona wersja starej deski Ibach. Ta ma akurat trzydzieści dziewięć cali. Doskonała decha, jeżeli chcecie mieć dechę po prostu na freeride czy też downhill. Od dołu, jak widać, posiada świetną grafę, którą Bustin zaprojektowali. Takiego kosmonautę z trupią czaszką. Ta decha jest naprawdę przeznaczona do szybkich prędkości. Posiada ona gruby, podwójny double, double drop, czyli generalnie można montować traki tutaj akurat w topie i wtedy ma się pojedynczy drop. Jeżeli zamontujemy po prostu podwójnie, będzie wtedy jeszcze niżej siedziała, będzie jeszcze stabilniejsza i, i, i świetnie będzie trzymała po prostu podczas, podczas szybkich zjazdów. Yy, dosyć gruba decha akurat, ale dzięki czemu ona po prostu bardzo dobrze się spisuje, jeżeli bombardujemy góry. Możemy być pewni, jest sztywniutka, nie będzie speed wobbles, jeżeli zmontujemy odpowiedni set też traków i kółek, także będzie po prostu elegancko sunęła. Od góry posiada bardzo takie fajne czarne, żeby to nie było widać, bo to w sumie przecinak, to Bustin Brooklyn, taki wycięty w gripie napis. Konkretny concave, naprawdę świetnie trzymający stopy. Grip w tej desce jest taki pomiędzy, to nie jest super szorstki grip, ale nie jest też taki zwykły jazz up, który, który po prostu jest mało ziarnisty. To jest taki średni, średnio ziarnisty grip, który idealnie się sprawdza w takim setupie. Decha no typowo, typowo przeznaczona do, do, do właśnie szybkich zjazdów. Tutaj mieliśmy starą deskę Ibach, która, która, że tak powiem, stała się już legendą. Do tego dorzucili jeszcze dropa i poprawili po prostu niektóre, niektóre cechy tej dechy. Jeżeli szukacie czegoś do szybkich zjazdów i naprawdę bombardowania górek, trzydziestka dziewiątka to jest świetny wybór. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej dechy czy innych desek, piszcie do nas, subskrybujcie nasze filmy, no, nasz kanał, oglądajcie nasze filmy i dzwońcie i właściwie zadawajcie nam pytania. Longboardy kropka p l.